Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved i dzisiaj będzie to, co zostało zaproponowane na ostatnim live'ie, czyli, czyli Opening Kryształów. Myślę, że fajna nazwa i może tym razem uda się coś zwrócić naprawdę konkretnego, coś fajnego, ze względu na to, że było dużo, dużo update'ów i zastanawiam się właśnie, czy te nowe rzeczy, które zostały wprowadzone do gry, można znaleźć w kryształach. Będziemy otwierać tylko kryształy czerwone i złote. Czasami może też kryształy fioletowe, ze względu na to, że może być po prostu niewiele tych złotych i czerwonych. No zobaczymy, jak tutaj będzie się układało nam ze szczęściem, z naszym fartem, bo może, może akurat się uda coś, coś konkretnego zlucić, jakąś fajną broń, jakieś porządne, naprawdę porządne siodło. Także liczę dzisiaj na swoje szczęście. Jest mało osób zalogowanych na serwerze, bo jest bardzo wczesna godzina w zasadzie. Dlatego no, raczej nie będę z nikim konkurował, nie muszę się jakoś bardzo śpieszyć. Chociaż wiadomo, no zawsze warto być pierwszym przy czerwonym krysztale, bo do czerwonych kryształów już akurat może być kolejka. Zobaczmy tutaj za tym wulkanem, przelecimy. To akurat będą jakieś kryształy. Oczywiście film będzie, będzie pocięty, bo ja to będę nagrywał pewnie ze dwie trzy godziny. Tak żeby był odpowiedni materiał, myślę, że dwadzieścia minut spróbujemy zrobić. Nie wiem, czy się uda, bo może być trochę ciężko. Przed nami no pierwszy fioletowy, to już jak tutaj mamy ten fioletowy, to otwórzmy, o ile się w ogóle da. I niestety chciałem, wiecie co, mamuta oswoić na sto dwudziestym, ale po tym update'cie z zimowym biomem mamutów w ogóle już u mnie nie ma i, i trzeba będzie niestety oswajać tego mamuta gdzieś tam przy tych górach śnieżnych, przy byłym czerwonym obelisku, więc no trochę mi się nie chce, bo ze, znaczy nie ze względu na czas, bo, bo będziemy oswajać na kibelsach sto dwudziesty level, dziewięćdziesiąt kibelsów Raptora około, tylko bardziej ze względu na to, że po tym oswojeniu będzie trzeba nim iść do bazy, a to troszeczkę zajmie czasu, bo no nie oszukujmy się, to jest daleko, tak? To jest daleko, a mamut jest yy, wolny. Znaczy może nie jakoś tak bardzo, bardzo dużo, no ale dwadzieścia minut, wiecie, tak yy, samego marszu to jest trochę lipa. No i poza tym tego mamuta trzeba będzie cały czas pilnować, bo pamiętacie jak z mamutami. No miałem pecha do mamutów w tej grze, no niestety te mamuty jest ciężko oswajać yy, ze względu na to, że tutaj są liczne wilki, koty, argentiwy, naprawdę wszystko te mamuty atakuje. Mm, dlatego no trzeba będzie tutaj jakoś podjąć jakieś działania i, i wziąć się za to, żeby, żeby je oswoić. I też na pewno w następnych odcinkach, może nawet jeszcze dzisiaj mi się uda to nakręcić. Chciałbym zbudować tą mini, no nie wiem jak to nazwać, bo to nie będzie w zasadzie baza, tylko to będzie takie lokum. W tej jaskini, czekajcie, gdzie jest ta jaskinia? O dobra, jest tutaj.
Coś laguje czasami, no wiadomo, no musi się tutaj mapa nam z-, zbuforować, zrenderować. Także tutaj w tej jaskini to będzie raczej nie, nieduże, bo, bo tutaj mm, zrobimy sobie taką bramę tutaj i tutaj. Do tego dorobimy ściany, sufity, żeby to było fajnie, fajnie wszystko grało. Myślę, że wysokość cztery jest, jest odpowiednia. No i pytanie, czy ona będzie szczelna, bo, bo w zasadzie nie, nie jestem tego pewny, nie jestem co do tego przekonany. No ale tu będzie na przykład świetne miejsce do lurowania wilków i później ich oswajania, prawda? Więc no można, można spróbować. Nie wiem, czy tutaj na przykład taka Argentiva wleci za mną i też można by było oswoić na, na sto dwudziestym, w ogóle nie zwracając na nią uwagi przez, przez godzinę, półtora nawet. Także zobaczymy. No a tutaj może warto mieć taką bazę mini wypadową. No i na pewno chciałbym jeszcze zrobić więcej pteranodonów. Nawet sobie wiecie co zapisałem też, co, co będzie jeszcze. Na pewno będę oswajał jeszcze plezio na, na sto dwudziestym i megalodona na sto dwudziestym, również też na, na kibelsach te, te dwa gatunki. No i oczywiście czekamy na, czekamy na update, w którym ma być mozozaur yy, i ten ptaszor. Kurczę, zapomniałem. Quetzal, tak, tak go nazwę w skrócie i tak będzie, będę go nazywał, żeby było po prostu skrótem, nie będę tam wymawiał te, wymawiał tej całej nazwy. Fajnie w ogóle, że są takie osoby, które się tak tymi dinozaurami interesują i, i tam piszą innym widzom, że na przykład ten, ten Quetzal to będzie miał takie i takie wymiary, że on będzie wielkości w zasadzie dzisiejszej żyrafy, czyli taki, taki trochę brontozaur, coś takiego, więc fajnie, że, że wyjaśniacie ludziom, którzy nie wiedzą. No bo widzę, że, że często przy odcinkach komentujecie. Ja coś tam źle powiem, bardzo często źle wymówię nazwę. Pleziozaur ciągle źle wymawiam, ale już po prostu tak chcę wymawiać. No dobra, przejdźmy już do dzisiejszego odcinka. Będzie dzisiaj taki pauza, kryształ, pauza, kryształ. Kolejny kryształ, tym razem już mamy złoty. No i znowu nic ciekawego, niestety. Słoik i amunicja, blueprint, które oczywiście już mam, one bardzo często wypadają. Oczywiście ja w międzyczasie zbieram też niebieskie, zielone, wszystko, bo, bo jak zbierzemy jakiś tam jeden, to wtedy inne się zlurują, tak? Może, może to jest losowe, tak? Możliwe, że wyższego, że wyższego poziomu, więc warto zawsze je otwierać. Dużo kryształów po update'cie niestety jest zbagowanych, no nie wiem, nie wiem, znaczy przez, przez tą biomasę, przez, znaczy biom, nie biomasę, tylko przez te biomy, przez ten śnieg jest zmiana troszeczkę terenu była i te kryształy po prostu nie lądują tam, gdzie, gdzie powinny lądować, więc no, niestety musimy, musimy sobie je, je olać. Wracam do Was przy następnym krysztale. Kolejny kryształ fioletowy tym razem ląduje. Zobaczymy, co tam w środku jest. Oczywiście w, we fioletowych kryształach, jeżeli ktoś nie wie, są najczęściej, są często fajne bronie. Nie najczęściej, tylko często po prostu są fajne bronie i też czasami są bardzo fajne siodła, na przykład na mamuta, na takie średnio levelowe dino. No, czasami się przydają, tak? Bo, bo możemy na przykład sobie levelować mamutem. No i jak wiadomo, zabijamy, no to nam też schodzi życie, tak? Więc najlepiej, żeby to siodło miało jak najwięcej pancerza, najwięcej armora i po prostu można, można będzie mniej robić przystanków na to, żeby podleczyć tego mamuta i go dalej, dalej levelować. No tutaj niebieski to już od razu otworzę, jak już kręcimy. W niebieskich z kolei możecie znaleźć porządne siekiery, porządne e, kilofy, takie mm, typowe narzędzia metalowe, tak? Na przykład jakąś tam dzidę całkiem dobrą, więc na mniejszych levelach, jeżeli nie macie dobrego ekwipunku, warto jest otwierać też takie, takie kryształy. Zaraz do Was wracam. Zobaczcie, na szczęście zajrzałem tutaj na, na tą skałę. Jest Ankilo, którego można przejąć, więc zajebiście, bo tutaj można sobie zrobić tą bazę, tak jak wcześniej miałem do zbierania. I przejęliśmy sobie Ankilo, który ma jakieś tam statystyki. Czekajcie, zobaczymy zaraz. Trzeba będzie go może nakarmić czy coś. No w sumie można raz lapnąć tym e, ogonem. E, dajmy mu w mili. No niestety słaby jest strasznie. Nie wiem, czemu w ogóle nie ma leveli. Ktoś mu dał chyba dużo w kapa. No jakiś idiota dał mu dużo, dużo w kapa. Trochę no bez sensu, tak? Bo przez to on będzie mało zbiera. E, także szkoda. No ale mamy takiego za darmo Ankilo, który tutaj może zbierać. Zobaczmy, jak on tutaj ten metal będzie chwytał. Po co dawać w kapa? Nie rozumiem. Może miał dwa tutaj te Ankilo, ale jest tylko jeden. Zaraz jeszcze się rozejrzę, może gdzieś tam będzie drugi. No niestety jest lag akurat. Lag. Dobra. No, na tej skale zobaczymy. Ogólnie ja tutaj chciałem oswoić sobie takiego Ankilo. Albo tutaj, albo na wulkanie właśnie myślałem. Na sto dwudziestym, bo mam już oczywiście te jajka Dil-, Dildosa na, na kibelsach. To by był naprawdę potężny Ankilo, który by zbierał bardzo, bardzo dużo metalu. Więc nad tym się po prostu ostatnio zastanawiałem. No i on też zbiera kryształ, także wiecie, wszystko w zasadzie. Tutaj w tych górach. No one są dość potrzebne. Obsydian. Yy, Także warto sobie takiego ankilosa w górach, w górach oswoić, szczególnie na, na wysokim levelu, jeżeli macie wszystkie potrzebne rzeczy. Zaraz do was wracam. Niestety więcej już tam nie było do przejęcia, ani bazy żadnej do rozwalenia i teraz już mamy złoty kryształ do openingu przygotowany, oby coś tutaj było fajnego. No i znowu nic. Blueprint na, na robienie granatów, także nic fajnego. Może tu mamy bazę do zniszczenia. Bardzo się dziwię, że ta baza, baza jeszcze stoi, bo ona już tak wygląda od długiego czasu. Nic się z nią nie dzieje, nie jest rozbudowywana, a ciągle ktoś się loguje raz na jakiś czas, żeby odnowić ten, ten timer, ten, ten czas do zburzenia. Jakoś tak, jakoś tak dziwnie. Myślałem, że uda się tutaj to rozwalić i coś tam obrabować, ale niestety, niestety nie. W zasadzie już na serwerze tylko chyba tacy gracze zostali, co, co już grają, co już będą po prostu grać, więc ciężko jest znaleźć jakąś bazę. Mamy kolejny złoty. Nie wiem, czy zdążę, bo tam na tych ankilosach. Kurde, dawaj. No dobra, znowu nic nie było, jakaś lipa. Oby coś w końcu wypadło, wracam do was przy kolejnym krysztale. Kolejny fioletowy. No jeszcze niestety nie ma czerwonego. Dziwne, bo już minęło no tak z dwadzieścia minut, yy, więc trochę lipa. No wyląduj, wyląduj. Nie wiadomo też, czy można otworzyć ten, bo widzę, że on też taki jest zbagowany. Też można. No i mamy blueprint na karabin jakiś. Więc jak komuś zależy na karabinach, też może otwierać fioletowe i czasami nie ma karabinu, ale jest blueprint na taki jakiś lepszy. Więc warto sobie, warto sobie go później zrobić. Chociaż wiadomo, no im lepszy, tym, tym dłużej, więcej surowców potrzebujemy, więc no musicie się zastanowić, czy chcecie sobie robić. Na P V P wiadomo się przyda. Dobra, mamy dwa złote teraz. E, tutaj jest jeden i drugi jest na wyspie i myślę, że już po tych powinny, powinien się zwrócić przynajmniej jeden, e, przepraszam, zrespić, nie zwrócić jeden czerwony. Tylko tutaj tak, tutaj widzę, że jest w jakiejś bazie ten kryształ. Nie wiem, czy tam się można dostać. Niech się ta baza zrenderuje i zaraz zobaczymy. No widzicie, jaka głupota. No moim zdaniem twórcy powinni to jakoś naprawić, ale chyba, chyba się da. Znowu nic fajnego. No kurde, same blueprinty i to jakieś takie w ogóle niefajne. No dobra, kolejny złoty i oby się tym razem coś tutaj fajnego udało. W ogóle straszna mgła jest i, i nic nie widać tych kryształów. Trzeba cały czas latać po tej mapie, bo jest ograniczona widoczność. A tam jest Alfa, Alfa Raptor, więc nie wiem, czy będę w stanie otworzyć jakoś w miarę normalnie ten kryształ, bo obok tego Alfa Raptora jest kilka kotów i kilka raptorów, więc trochę lipka.
A dobra, tutaj jest, to raczej się powinno udać. Tutaj często już otwierałem na różnych y, odcinkach w zasadzie. No nie wierzę, że kurde nic nie ma, no. Jakaś hamuwa. Tyle rzeczy wprowadzili nowych od ostatnich tych openingów, a nic, nic fajnego nie ma. I zobaczcie, jak fajnie to niebo wygląda po tym, jak dałem e, więcej, więcej tej, tej jakości na, na niebo. No jakość nieba, jakiś fajny tutaj taki czerwony od zachodu słońca dym. Dobra, no zaraz do was wracam, oby już teraz z jakimś porządnym lutem. Kolejny kryształ, zobaczmy co tym razem. Może jakiś, jakaś, jakiś karabin. Okej, mamy hełm. No nie jest to jakiś dobry hełm, raczej słaby, ale jak nie będzie metalu, to można go założyć, jeżeli zbroja będzie zepsuta. Więc no tutaj ja znalazłem bardzo porządne, tak, bo ja znalazłem też takie, które mają dwieście armora, dwieście dziesięć, no więc warto na pewno zbierać, bo zobaczcie, ja, mój, mój ekwipunek jest, jest kryształów, czyli dwieście dziesięć, tutaj mamy aż dwieście trzydzieści trzy, tutaj dwieście trzynaście, sto osiemdziesiąt jeden i sto sześćdziesiąt, więc jeszcze chciałbym znaleźć nowe rękawice, nowe buty, jakieś ulepszone trochę od tych. To wtedy już w ogóle żaden damage nie będzie wchodził, chociażby od, od T-Rexa. Tu mamy jakiś kolejny jeszcze, niech on spadnie. No i przydałoby się zrobić może już tą bazę tam, albo właśnie zrobimy po prostu w jaskini, tylko że no tak, no wtedy i tak będę musiał Argentiwy tutaj zatrudnić. No ale tutaj jak, jak zrobię taką bazę z kamienia w tej jaskini, to tam może być taka Argentiva siedzieć sobie, nawet dwie. No tylko, że później trzeba jeszcze będzie latać do tej kolejnej, do tej mojej bazy, tak, głównej, nie, nie kolejnej, tylko do tej głównej bazy. Więc pytanie, czy jest w ogóle taki sens. Czy ja tutaj mogę wylądować? Czy to też jest zbagowany kryształ? Dobra, chyba się uda. No i mamy rękawice. Słabe niestety. Kurde, prawie zdechłem od tego upadku. I nie podniosłem tych rękawic. No i pytanie, co teraz? Podleci do mnie, czy nie? Musimy lepiej, musimy lepiej wylądować. Tak wyżej najlepiej. Dobra. I teraz kucki. I w kucki można chodzić po śniegu, po górach. Także są rękawice no słabe. Znaczy nie takie słabe, tak? Bo podstawowe mają tylko, tylko sto tego armora.
No ja naprawdę się nalatałem wcześniej po tych kryształach, żeby ten ekwipunek zebrać. Także no, wiadomo, że się od razu nie znajdzie całego ekwipunku, tylko trzeba na to poświęcić no, bardzo, bardzo dużo czasu. Ryby. Słuchajcie, zrobimy słanie do kryształu. Znalazłem spadochron przy okazji, jakiś się zielono otwierałem, to można sobie będzie skoczyć. Podlecimy trochę może wyżej. Nie wiem, czy zdążę, bo ten kryształ ma jeszcze tylko sześćdziesiąt na sto. Ciężko będzie też wylądować idealnie, ale może się akurat uda. Woohoo! Nie wiem, czy dobrze lecę. Pteranodon na szczęście jest na falą, więc nic się nie powinno raczej stać. W sumie nawet nie patrzyłem jeszcze, jak leci z tego spadochronu, ale całkiem fajnie to wygląda. Ciekawe, jak ktoś wygląda z, z boku, jak, jak się idzie, bo w sumie nie widziałem jeszcze nikogo. Tylko dziwnie, że tego mojego ciała nie widać, nie? Tam jest na nogi, widać luka była. No i ja lecę zamiast w dół, to ja lecę prosto bardziej. Mogłem poczekać z tym spadochronem chyba, co? Bo tak to na pewno nie, nie zdążę tam dolecieć. Szkoda, że nie mam drugiego, to, to bym ten przerwał yy, i bym użył drugiego tak na, na szybko. No leci i polecę teraz do bagna chyba bardziej niż, niż możemy krążyć oczywiście. O kurde! Słuchajcie, zeskoczyłem niechcący, będzie dętka. Nacisnąłem, nacisnąłem spację. Nacisnąłem spację, więc oby mi tutaj ten teraz nie zginął. O kurde, coś tam go bije. Coś tam go biło. Dobra, ryby. Dobra, na szczęście pteranodon nie zginął, jest moje ciało też. Zabijmy. Tutaj nie, nie, nie pterasa bił, tylko żółwia obok. Myślałem, że po prostu coś bije. Coś bije mojego pteranodona. Weźmy sobie mój lód szybciutko. Dobra, super, się udało na szczęście. <laughs> Żal kropka p l akcja. Musimy ściąć ten kamień, znaczy ściąć. O kurde, tam jest jakaś walka. No, dobra, podnosimy G P S-ik. O kurde, ja sobie wracam szybko do bazy, wiecie co, bo tutaj jest jakiś hardcore w ogóle, ja nie mam ekwipunku na sobie. No nawet nie wiedziałem, że ten dziób-dziób jest na...
Neutral, więc dobrze w sumie, że on tak jest. Ja szybko zakłada, zakładam ekwipunek, bo zaraz tutaj też zdechnę od głupiej ważki. Jeszcze raz bym umarł. No tutaj jest hardkorowo. Dobra, zaraz do was wracam przy, przy kolejnym krysztale. Wiecie co, ostatnie dwa złote, bo tutaj akurat są przede mną i chyba kończymy, bo już tak latam półtorej godziny, nie ma ani jednego czerwonego, więc jest jakiś, jakiś pech. Nie wiem, czy zła godzina, czy, czy może jest za mało graczy, czy o co chodzi, ale już tak latać nie, nie mam zamiaru dłużej. No i widzicie kolejny jakiś płot gówniany, no masakra, masakra, jakieś tam blueprinty, no wiadomo, że dla kogoś, kto ma sześćdziesiąty level, to te rzeczy są... Yy, nie, czterdziesty piąty, przepraszam, bo złote kryształy to jest nie, chyba czterdziesty piąty level, jeżeli dobrze pamiętam, możecie mnie tutaj poprawić. Nie, no i jak ktoś nie ma tych blueprintów, to mu się przydadzą, jasne, żeby nie wydawać engram pointów, ale no dla mnie to już jest beznadzieja. Myślałem, że zlucę te nowe przedmioty ulepszone, jakiś ten fur armor, tą maczetę może, znaczy nie maczetę, tylko tą maczugę. O kurde, zaraz tutaj jeszcze też się wszystkie rzucą na mnie. No i lipa. Dobra, jest czerwony, zajebiście. Na zakończenie zrobimy, otworzymy ten czerwony, jeżeli mnie nikt nie, jeżeli nikt nie będzie szybciej. Także, także fajnie. Zaraz do was wrócę, jak on już tutaj opadnie. No już zaraz będzie, już tutaj w tej bazie znowu jest ten kryształ. Wcześniej tutaj otwieraliśmy, był chyba złoty, o ile się nie mylę. Nie wiem, czy gość sobie tak specjalnie zaplanował ten budynek, żeby ten kryształ mógł tutaj opadać, czy nie. Tyle po jakimś update'cie podobno jak się wejdzie pod kryształ, można zginąć, ale no nie wiem na ile, na ile to jest prawda. No i mamy hełm. Mamy hełm, mam już takie trzy hełmy, więc w zasadzie nic to nie jest specjalnego. Pokazywałem już wam na jednym odcinku. Pewnie można go pomalować, nie można skórki nałożyć, bo wtedy nie będzie światła. E, no chyba jest to dość oczywiste. Także no dzisiaj niestety, ale nieudane openingi, raczej, raczej słabe rzeczy, nic nowego, nic fajnego. Hełm i tak mam lepszy, nawet ten, nawet te, ten co teraz znaleźliśmy, ten z latarką. Także w dzisiejszym odcinku to by było już wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie, łapka w górę, pamiętajcie, że możecie w ten sposób pomóc kanałowi Rizzer. Skomentujcie, czy chcecie więcej takich openingów, czy nie, bo, bo w zasadzie nie wiem. No na live bardzo dużo osób chciało, więc stwierdziłem, że może warto taki e, otwieranie tych kryształów nagrać. Dzięki za oglądanie bardzo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!